4 listopad 2021.
Ja, is goed.
Policja.
Dankjewel.
Katowice.
Doei. Doei, ga
Dzieci to są.
Kijk,
Tak, dzieci to są anioły.
Dankjewel.
Wsparcie Legionów.
Aniołów Legionów.
<laughs> No, Legiony Anioły.
Należy królestwo.
Królestwo Boże jest pośród nas.
Iskra Polski, aniołki, można brać. Iskra Polski. Prawda za darmo. Iskra Polski. Iskra Polski. Kto chce, niech bierze. Aniołki.
No.
Błogosławimy.
Aniołki.
Kto chce, niech za darmo błogosławieństwo. Aniołki. Aniołki.
YouTube. Iskra z Polski.
Jeszcze jest druga grupa, poczekaj. Wystraszeni są.
Nauczyciele.
Widzimy naszego króla. Tylko że nikt nie widział Boga żywego, ale jest Bogiem żywym, prawdziwym.
Powiedzieli, żeby, żeby nic nie brali i nie biorą, nieposłuszne dzieci.
Kto tak mówi?
Zamiast rodzicom to nauczycielom.
A, nauczyciel.
No, żeby nie brali kartek.
Dzień dobry.
Może.
Błogosławimy Iskra z Polski. Jesteście aniołami. Chrystus jest królem, Emanuel. Przyszedł Chrystus. Błogosławimy aniołów. Proszę anioł.
O, odważny jeden anioł.
Anioł, odważny ty.
Prawda za darmo.
Do odważnych świat należy.
O. No, pani się troszkę zdenerwowała.
Pani dzisiaj jest. A no tak, bo dzisiaj czwartek jest. Ona jest tam u Tobie.
No, tu jest właśnie policja, Wigury, Żwirki Wigury w Katowicach i czekamy, bo jeszcze mamy chwilę czasu. Policja, że nie jest polska. Policja nie jest polska, tylko ona ma udziały.
No, w Waszyngtonie, w Ameryce jako ochroniarze zaaresztowani są.
No, oni są tak jakby tu wynajmowani.
No,
No i nie służą, nie respektują
A praca czeka, bo Chrystus wybrał z Polski, prawda, iskra jest prawdziwa, Chrystus jest prawdziwy i to jest praca do wszystkich, nawet do księży, do świadków Jehowy, do policji, adwentystów, baptystów.
prawa Bożego.
Słowo Boże wykładamy za darmo i głosimy prawdy wiary, nie religia. Religia się ustawiła, jak faryzeusze, saduceusze. Także w Słowie Bożym na Syjonie jest zbawienie. 1 Tymoteusza 4,16. Każdy sam ma się zbawić, bo Chrystus dokonał zbawienia, teraz przyszedł. Po co, co nasiał pszenicy, to chce zebrać i posyła aniołów, Mateusz 24,31. Każdy ma przekazywać tą prawdę. Jak będzie prawdę przekazywał, prawda się połączy w prawdę, będzie jedno słońce i kłamstwa nie będzie, będzie miłość, nie będzie strachu. Diabeł uśmiercił Ewę kłamstwem, Jana 8,4,4. Dlatego wszystkie religie służą diabłowi, tak? Bo diabeł, ojcem waszym jest diabeł. Chrystus powiedział do narodu wybranego, do Żydów, którzy tylko 11 było prawdziwych Izraelitów, a 12 Judasz go zdradził. Także policjanci, tu mamy dla was prawo Boże. Tu jest Syjon, klucze do królestwa, żebyście uratowali swoje rodziny i polski naród i cały świat. Możecie być bohaterami, żołnierzami Chrystusa.
Tak, jak będziecie bronić tych prawdziwych praw.
Wartości rodziny, co Bóg złączył, nie ksiądz, który nie ma żony i przykład jest z góry. Także księża, jak nie będą tak jak apostoł Paweł, tacy gorliwi dla Chrystusa, nie? Dla Jego prawdy w Jego czasie. I to jest prawo, które wypełnieniem prawa jest miłość, miłość bliźniego swego obok ciebie, co Bóg złączył. Jeśli ktoś łamie prawo Boże, no bo ludzkich przepisów macie tak dużo, że się pogubiliście już. A prawo Boże to 10 przykazań w sercu. Wypełnieniem prawa Bożego jest miłość bliźniego swego obok ciebie, głodnego nakarmić, spragnionego napoić. Pomagać sobie w problemach, a nie robić problemy i jeszcze pieniądze na ludziach, na swoich braciach i siostrach. Przecież każdy należy do Chrystusa, bo cały świat należy do Chrystusa. Słońce jest jedno, Chrystus jest jeden. Słońce świeci na sprawiedliwych, niesprawiedliwych. No ale nie ma sprawiedliwych, bo wszyscy zgrzeszyli, brak im chwały Bożej. I teraz poprzez wiarę, jak ktoś uwierzy, że Chrystus jest Królem, Ojcem, przychodzi w Jego czasie, będzie miał Jego miłość w sercu, nie będzie miał strachu, lęku, to w Jego miłości będzie żył na wieki, bo 1 Koryntian 13 rozdział. Wiara, nadzieja, miłość. Miłość Chrystusowa w prawdzie Jego jest nieśmiertelna. Jest teraz ostatni fałszywy Bóg COVID, bo Jehowa już się skończył jako fałszywy prorok i policjanci jako świadkowie Jehowy jako fałszywy prorok, a policjanci jako człowiek bezprawia. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od 1 do 13. Jeśli policjant umiłuje prawdę Chrystusa, nie naszą, no to uratuje swoją rodzinę, będzie królem. Objawienie 5:10 i 20 rozdział, 6 werset.
No. Także mężczyzna, kobieta.
I będziemy
Po dwóch świadków ten Chrystus posłał po dwóch, ale nam brakuje czwartego świadka, objawienia czwarty rozdział od 1 do 4, bo jest zapieczętowanie 144 tysięcy.
królować.
Żeby była cała pełnia. Objawienie 14 rozdział od 1 do 5. Przyjście dla Chrystusa, Jana 15 rozdział cały, że jesteśmy wszczepieni w korzenia, tym korzeniem, krzewem winnym jest Chrystus. I bez Niego nic nie możemy uczynić. Także naszym nauczycielem, mózgiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem, wszystkim, Bogiem Wszechmogącym jest Chrystus, który żyje w żywych sercach, w naszych sercach i w waszych też może być.
Pojechała policja, która
My przekazujemy, aby poprzez wiarę w to, że Chrystus przyszedł i uznajcie Go za Ojca, On jako Ojciec łączy nas w Jego prawdzie, Jana 10:16, jeden paster, On nas pasie prawdą, nie trzeba płacić, za darmo jest prawda.
powinna być jedyny, a ona ze mną specjalny numery. Jesteśmy przed policją. Czwarty.
Poprzez waszą wiarę, jak uwierzycie, nie można kupić prawdy, zdrowia nie możecie kupić, szczęścia nie możecie kupić. To jest poprzez wiarę. To jest dar, który się nabywa, że Stwórca nam daje tą energię. Poprzez to, że prosimy szczerze, Ducha Prawdy, czystym sercem, Mateusz 5:8. Czystego serca ujrzą Boga prawdy.
Przerwali mszę.
Judasz miał serce, jakie miał i serce, sumienie go sądziło, że wydał niewinną krew.
Ceremonię religijną, za
Mateusz 5:22. Każdy ma takie sumienie i z tego piekła można sumienia wyjść, ale Judasz był tak blisko Chrystusa, że 3,5 roku tych mądrości, tych potężnych cudów, objawień, nauk prostolinijnych, zrozumiałych, nie wkładał do serca.
wiara.
Dlatego Mateusz 27 od 3 do 5 zlekceważył, był najsłabszym ogniwem. No i czyń, co masz czynić, tak? Bo jeden z 12 miał to zrobić.
Wiara, nie religia.
Nie napisali w Starym Testamencie, że to Judasz zrobił. Tylko jeden z 12. Czy na własnej piersi, czy najbliżsi domownicy stają się wrogami. Brat zabija brata. Jak? Kłamstwem, odrzuceniem, nieokazaniem miłości, współczucia, zrozumienia. To jest ta wojna Armagedonu, psychiczna wojna, wielki ucisk psychiczny. Także Urszulka, Zbyszek i ja jesteśmy trzema świadkami w imię Chrystusa Ojca z nieba i przekazujemy prawdy za darmo i skrzymy. A ta iskra będzie kiedyś ogniem. Hebrajczyków 12 rozdział od 22 do 29. Chrystus jest ogniem trawiącym na Syjonie, jako baranek czeka. Objawienie 14 rozdział od 1 do 5. Tu idą aniołki.
Jesteście aniołami.
To się dogoniły. Błogosławimy aniołki. Świat polski.
Są przerażeni czy co?
Nie samym chlebem żyje człowiek. Błogosławi się aniołki.
No widzisz.
No, strasznie wiadomo, ale co? My mamy też słowo pisane i słowo mówione. I błogosławimy. Nie trzeba płacić do koszyka, nie ma Bóg zapłać, bo Bóg nie płaci pieniądze. To Judasz dostał pieniądze od Boga, nie od Boga, od faryzeuszy. I później wyrzucił, bo wiedział, że wydał krew niewinną. Czyli te pieniądze nie były za uczciwą pracę, tylko za zdradę prawdy. Także uczciwe policja, sądy, jak są uczciwe, chwała im za tym, ale kłamią prawo Boże, współczujemy.
Czas łaski się kończy, objawienie Dzieje Apostolskie, 17 rozdział od 11 do 34. Czas łaski niewiedzy.
No tutaj niebawem będziemy składać pismo, prawo Boże, żeby policja była sprawiedliwa.
Czyli król musi mieć prawo, bo nie będzie królem, jak jest, nie ma prawa, nie? No ale jest prawo dziecka, prawo ruchu drogowego, prawo budowlane, prawo przyciągania ziemi, prawo jazdy jest, to już mówiłem, prawo BHP, prawo ucznia, <laughs> prawo do życia, prawo... Jakie prawo obowiązuje w Polsce?
I byłem w tej katedrze właśnie.
Mojżeszowe. No.
O, byliśmy, nie? Z Króla Chrystusa.
Nagrywasz?
Tak, i Chrystus Król
I też tak samo wejdziemy, pokażemy, kto jest królem, jedynym ojcem prawdziwym.
ma prawo. To do księdza co było może. To będzie.
No, tu jest, że numer, nie wiem, że tam pokazywałem. No dobra, ale chodzi o
I wejdziemy, tak jak jest.
to.
Jedyny.
Tu jest prawo, już 18 lat głosimy prawo Chrystusa Króla. A Chrystus 23 lata temu przyszedł w nocy o północy, w jego czasie, prawdzie, miłości i budzi pszenicę, którą nasiał. No i aniołów, Mateusz 24, 31. Bo kiedyś byli prorocy, teraz są aniołowie. Także ta kartka, czyli te prawo pisane ze Słowa Bożego, osądziła cały świat i jak Judasz się osądził w sumieniu, później wydał na sobie sam wyrok. Dlatego nie będzie ogień siarka z nieba jak z Sodomie Gomorze, bo ogniem jest prawda. Hebrajczyków 4 rozdział 4 do 13, że jak żywe, jak słowo jest ten, jak miecz, Słowo Boże i nigdzie nie można się schować. Dlatego Judasz się nie mógł nigdzie schować, bo zdradził Chrystusa, sam się odrzucił. No pisma się spełniły. Teraz jest klasa Judasza, klasa Tomasza Niedowiarka. No i uczniowie Chrystusa, bo są uczniowie Mojżesza, że tak jak na internecie tam nauczają jako uczniami Mojżesza, są uczniami Jana Chrzciciela, jak chrześcijanie, a my jesteśmy uczniami Chrystusa jednego. Tego, co Maria urodziła i apostoł Paweł się nawrócił, który był prześladowcą, gorliwy dla ustaw. Jeśli policjant jest gorliwy dla tych ustaw teraz, no to też może się nawrócić, jak apostoł Paweł, Dzieje Apostolskie 9 rozdział od 5 do 20 i może ratować swoją rodzinę jako król. Pierwszy Tymoteusza, 3 rozdział od 1 do 5, że król ma być nienagany, mąż nienajeżony, trzeźwy, umiarkowany, przyzwoity, gościnny, przekazujący dobrze nauki jednego nauczyciela, Mateusz 23, 8. Chrystusa Króla, władca tych ziem. Król znaczy władca, królować znaczy służyć, ale służyć sprawiedliwości w Chrystusie.
Także no, naprawdę zaślepienie jest bardzo, bardzo wielkie. Jeśli w pierwszym wieku dali się zaślepić naród wybrany, to teraz też musimy wysilić się, żeby tak nie było.
Kajdanka. Prowadzą. Jacy ważni.
Mają przestępcy.
No, w kajdankach przestępcy mają, jacy oni są bohaterzy.
To Chrystus wszystkie grzechy na Golgocie właśnie. I teraz kto ma prawo i wiadomo. Najwięksi przestępcy to są księża, ci korporacje, ci w sejmach, to są najgorzej, że oni niszczą, antychryści. Pierwsza Jana, drugi rozdział, 18 werset. Ostatnia godzina antychryst jest przeciw Chrystusowi. Chrystus wybaczał, Łotrowi wybaczył, on się przyznał, a ten nie chciał, no to miał pychę, nie? I mamy skruchę, wybaczenie. I ci, co teraz niewinnie karają i dobijają tych synów Bożych i córki, to będą kiedyś te sumienie im powie, co robili. Ciekawe, czy się nawrócą. My im życzymy, by się nawrócili, bo pokora jest ważna i zadośćuczynienie, skrucha, przepraszanie, tak? Celnik Zacheusz 4 razy oddawał tyle, jak kogoś oszukał. Wiadomo, nikt nie jest doskonały, w słowie można się potykać i gdzieś tam się człowiek zagubi, nie? Że kogoś zrani. Ale są też świadome grzechy i nieświadome. Komu dużo dano, to tego się dużo wymaga. Także policja powinna być sprawiedliwa. I my tu jesteśmy, żeby im błogosławić i prawo jest dla policji na cały świat. Bo policja teraz właśnie dużo złego robi, a może też dużo dobrego. Z tym prawem mogą budować, ratować swoje rodziny i całą Polskę i cały świat. To jest to prawo. Ono, wypełnieniem prawa jest doskonała miłość Chrystusowa. Także no, nie będzie później chorób, złodziei, nie będzie kłamców w Królestwie Bożym, bo kłamcy nie wejdą do Królestwa Bożego. Tu na ziemi to Królestwo ma być, bo przyjdź Królestwo Twoje się modlą, przyjdź Królestwo, nie zabierz do nieba. Błogosławimy, tak?
Błogosławimy.